Nadwaga jak najbardziej może być pierwszym symbolem depresji. Otyłość powoduje takie poczucie mniejszości, poczucie takiego, powiedzmy, niewystarczająco ładnego, dobrego wyglądu. I ten przewlekły stres, który się przez to człowiek odczuwa i też ten nastrój, który jest obniżony, może wskazywać na objawy depresji. Z tym związane potem są często zmiany właśnie w zachowaniach żywieniowych, czyli takie jak jakoś pocieszanie się przez jedzenie, jakieś kompulsywne jedzenie i to przyczynia się do tego, że może występować właśnie rozwój otyłości. Jeżeli osoba ma tego typu właśnie tendencje, żeby jakoś zajadać stres i przez to jakoś polepszyć i łagodzić sobie te napięcia, może się właśnie też taka atypowa depresja potem wykształcić. Przy tej atypowej depresji jeszcze jest tak, że nawet w trakcie depresji coraz więcej człowiek chce jeść, ma większe jakoś poczucie łaknienia, żeby przez to co najmniej chwilowe uczucie przyjemności i poczucie polepszenia nastroju nastąpiło.